Miasto nowoczesne, miasto energooszczędne. Takim hasłem opatrzona została kolejna konferencja z cyklu Od miasta do metropolii, zorganizowana przez Górnośląski Związek Metropolitalny. W spotkaniu udział wzięli reprezentanci wielu jednostek samorządu terytorialnego oraz instytucji związanych z ochroną środowiska, a wszystko po to, by wspólnie zastanawiać się nad rolą środowiska w procesie rozwoju miast.
Zwróćmy uwagę na to, że nasze województwo jest, było zawsze bardzo silnie zurbanizowane, ale też bardzo dużo szkód w związku z tym powstało. Bardzo dużo terenów takich, które no, nie powinny istnieć. Natomiast w związku z tym chyba takie umiłowanie u nas w województwie właśnie jest do ochrony środowiska, do przyrody. I proszę zauważyć, jak ludzie dążą do tego, żeby było pięknie. Także myślę, że to jest bardzo ważny element, o który trzeba dbać. O naszą przyrodę, o nasze środowisko musimy dbać, co zostawimy naszą, naszym dzieciom i naszym wnukom. Ja widzę, że jest zdecydowany postęp. Też jest duża taka dbałość władz i też myślę, że mieszkańców również o to, żeby się było w tym województwie, żeby było ładniej. No, my musimy, to jest nasz dom, prawda? To jest nasz dom. Będziemy się na pewno lepiej czuli, jeżeli środowisko wokół nas będzie piękne.
Podczas konferencji omawiano także energooszczędne działania i inicjatywy podejmowane przez samorządy po to, by śląskie miasta były jak najbardziej przyjazne środowisku. Spotkanie było miejscem wymiany doświadczeń między różnymi jednostkami w zakresie ekologii.
Bez ekologii de facto nie ma życia. To jest element środowiska i niestety każde miasto musi o ekologię dbać. Ekologia nie zna granic, szczególnie powietrze, właściwie wszystko, powietrze, woda, każdy komponent nie zna granic, więc właściwie nie możemy się zamknąć w jednym mieście. Musimy wspólnie działać. To jest bardzo ważne, się spotykamy, miasta się spotykają, żebyśmy wypracowali wspólne stanowiska, żebyśmy dbali o nasze środowisko. Ekologia kosztuje, ale niestety środowisko jest dla nas, ale musimy zostawić dla przyszłych pokoleń, więc musimy coś dać siebie, żeby nasze dzieci, nasze wnuki miały czyste środowisko.
W trakcie konferencji omawiano również rolę i zadania Górnośląskiego Związku Metropolitalnego w projekcie Serpente – poprawa efektywności energetycznej obiektów użyteczności publicznej.
Projekt jest realizowany już od stycznia dwa tysiące dwunastego roku i będzie się, będzie trwał do końca grudnia dwa tysiące czternastego roku i generalnie ma na celu podniesienie świadomości na temat efektywności energetycznej. Jest on skierowany zarówno do pracowników samorządowych, aby zwiększyć ich poziom wiedzy w tym zakresie, ale również do tak zwanego szerokiego grona stakeholderów, udziałowców, czyli również do mieszkańców. W tym zakresie staramy się wiedzę na temat efektywności energetycznej przekazywać na przykład poprzez stronę internetową, czy też organizowane seminaria i warsztaty, w których mogą, może uczestniczyć szerone, szerokie grono osób zainteresowanych. To jest tak zwany projekt miękki. On nie przyniesie takiego twardego, namacalnego efektu. Tym efektem jest zwiększenie poziomu wiedzy, ale z takich Jakby twardszych efektów, to ma zostać opracowany tak jakby podręcznik, w jaki sposób realizować w miastach tą efektywność energetyczną. Ten podręcznik będzie zawierał w sobie najlepsze praktyki, które w trakcie tego projektu są zbierane, zarówno tutaj z naszych miast Górnośląskiego Związku Metropolitalnego, jak i spośród naszych partnerów, bo partnerami projektu jest dziesięć różnych instytucji z dziesięciu różnych krajów Europy. I między innymi właśnie w tym podręczniku zostaną te dobre praktyki opisane, także każdy zainteresowany, który będzie chciał w swoim budynku użyteczności publicznej i nie tylko, właśnie zastosować te techniki energooszczędne, będzie mógł się posiłkować tym podręcznikiem, który na pewno będzie podręcznikiem ogólnodostępnym, wydanym zarówno w formie papierowej, jak i dostępnym na stronach internetowych.
Konferencja Od miasta do metropolii stała się okazją do zaprezentowania dobrych praktyk w dziedzinie ochrony środowiska i energooszczędności.
Technostruktura rządzi